Siemka, siemka. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Korzystając z okazji, życzę Wam szczęśliwego nowego roku. Nagrywam to chyba w Wigilię i film może się pokaże przed Nowym Rokiem. Czytam Wasze komentarze i tak przyszła mi taka myśl, żeby nakręcić odcinek, czemu kupuję złom. Jak mówiłem wcześniej, dla jednego jest to złom, dla drugiego jest to skarb. Eee, powiedzmy takie monety jest e, floren z Williamem siódmym. Stany na złomy, nie? No ale takie floreny na eBay potrafią kosztować dziesięć funtów i więcej. Yy, wszystko weryfik- weryfikuje popyt i eBay. Jeżeli coś schodzi, jeżeli coś schodzi za więcej jak złom, nazwiemy to złomem, no ja tego nie nazwę. Czy chociażby, chociażby te gotyckie floreny, jeszcze większe wycieruchy, większe lub mniejsze, no tutaj już faktycznie to, to, to już będzie raczej, raczej już prawie, no, złom. Ale takie monety jeszcze dosyć czytelne. Też na eBay one schodzą na aukcjach powyżej dziesięciu funtów. Więc no ciężko coś, za co ja płacę powiedzmy sześć funtów i mogę na tym zyskać osiemdziesiąt, sto procent i więcej, nazwać to złomem. Jest, jak mówiłem wcześniej, tych monet jest strasznie mało i wielu kolekcjonerów, nawet tych z prawdziwego zdarzenia z dużym stażem, z może zbyt niezasobnym portfelem, takie monety kupuje. Niektórzy kupują nawet fejki, żeby sobie uzupełnić kolekcję. Piękna moneta, stan idealny, no ale fake. Oczywiście mam, mam monety, mam monety, kilka monet, które, które są w dosyć dobrych stanach.
Na przykład ten Piłsudski Strzelecki M S sześćdziesiąt osiem. To chyba jest dobra nota. <laughs> I widzimy, że, że moneta jest wyśmienita. Takie monety lubię też. Z tym, że jest, jest jedna rzecz. Tutaj ta moneta widać, że była chamsko czyszczona. No i dla niektórych taka czyszczona moneta też jest złomem. Ale jak wiemy, nawet taka Nike, wycieruch, potrafi kosztować trzysta funtów. trzysta funtów płacić za złom. No podobnie jest właśnie z tymi monetami, które kupuję. Oczywiście, oczywiście no, przedział cenowy jest ogromny, ale, ale jest jedna rzecz, której z tymi monetami, tak samo na przykład z bulionem, mamy tutaj Lunar Opal, Rok Małpy, pierwsze monety z serii. To są ryski oczywiście na kapslu. Jest jedna rzecz, której z tymi monetami nigdy nie zrobimy. Mianowicie to. Ktoś, kto, ktoś, kto podchodzi do tego stricte kolekcjonersko lub stricte inwestycyjnie, bez pasji, bez... No to jest pasja. Nigdy tego nie zrozumie. Jaka jest przyjemność dotknąć, popodrzucać sobie to srebro, poczuć to srebro w ręce. Nigdy tego nie zrozumie. Fajnie jest mieć monety, wszystkie monety w dobrym stanie, no ale to będzie takie na wszystko oglądanie przez, przez, przez kapsel. Nigdy tej monety faktycznie nie dotkniemy. Możemy sobie ją co najwyżej pooglądać. Ja to rozumiem, zgadzam się. Biorąc taką monetę, No, jestem zadowolony. Cieszę się, że mam takiego fajnego dziadka. W bardzo, w bardzo fajnym stanie. Fajnie. No ale jak mówiłem, z dziadkiem tego nie zrobię. Z dziadkiem tego nie zrobię. A kupując coś, jak mówię, po pięćdziesiąt pięć pensów i no za takiego florena płacę sześć funtów, a on na eBay kosztuje minimum, minimum dziesięć, no to czemu nie? Dlatego, dlatego oczywiście część monet, które kupiłem, to jest złom. Tak, ja się zgodzę. Takie monety tego typu będę próbował odratować jeszcze. Mam na to, wymyśliłem sobie na to, no może nie ta, bo to jest spiłowana, ale mam kilka monet. E, mam kilka monet, no na przykład ta, gdzie tą cynę jeszcze postaram się zlikwidować. Nie wiem, czy mi się uda, no ale jakby tą cynę ściągnąć, tutaj może trochę, troszeczkę podmyć. Moneta będzie w stanie kolekcjonerskim. Nikt by się raczej nie powstydził mieć e, tak, taką monetę w zbiorze. Oczywiście są stany lepsze, no nie oszukujmy się, ale są też dużo gorsze. Są kolekcjonerzy i są kolekcjonerzy. Wszystko zależy od portfela. E, nawet, nawet jeżeli mam tutaj pięćdziesiąt procent złomu i tego nigdy nie sprzedam, ja inwestuję, mój horyzont czasowy jest bardzo odległy. To jest dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat i no nie oszukujmy się. Nie sądzę, żeby za dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat srebro potaniało. Jak wiemy, srebro jest przenośnikiem inflacji. Inflacja idzie w górę. Ceny skoczyły żywności, podstawowych artykułów skoczyły przynajmniej pięćdziesiąt procent w Anglii. E, paliwo na razie jeszcze jest jakoś tam hamowane. I za jakiś czas podejrzewam, że no ta cena srebra musi skoczyć. Skoczą wypłaty oczywiście, a za wypłatami skoczy cena srebra. Takie mam podejrzenia. To oczywiście nie są jakiekolwiek porady inwestycyjne, to są po prostu moje luźne przemyślenia. Żebyście mnie później nie ten, nie opierdzielali.
No i powracając, korony. Za korony płaciłem ponad tam szesnaście, chyba pięćdziesiąt. I nawet korony w takich stanach na eBay schodzą na aukcjach przynajmniej za trzydzieści funtów. W takich stanach. A podejrzewam, by jeszcze troszeczkę może bardziej zeszła, droższa. To już ma tutaj jakieś, jakieś dziurkę, nie na wylot. Nawet za te korony płacą za nie dwadzieścia funtów, gdzie stany już są naprawdę też nie wszystkie. <laughs> Ale jest kilka, kilka monet tutaj mam, których zakupiłem i są w stanach wyśmienitych. Łacińska Unia Monetarna. Piękne monety. Chciałbym, chciałbym podobnie jak srebrne prowokacje, chciałbym skompletować wszystkie monety. Będzie to na pewno niezwykle trudne, gdyż niektóre egzemplarze to jest y, kosmos. Jest godzina, jak widzicie, kurde, druga, druga, druga nad ranem. Jestem padnięty po Wigilii. Piekliśmy indora. Takie połączenie polskich, polskiego czasu i angielskiej potrawy. <clears throat> Więc jestem zmęczony. Dzieci poszły spać. No i taki w miarę krótki filmik, który, którym chciałbym się usprawiedliwić. Czemu, czemu kupuję, czemu kupuję takie, takie monety. Pokazywałem wam e, moje pchełki. Też chciałbym na tym, o tym nakręcić osobny, oso-, osobny, osobny odcinek, gdyż jest to bardzo, bardzo ciekawy temat. No i tyle. Przepraszam, że nie, nie tryskam <laughs> radością, ale jestem już naprawdę padnięty. Także jeżeli nie subskrybujecie, zostawcie subskrypcję, proszę was bardzo. Zostawcie komentarz. Eee, ding donga. I oczywiście łapki w górę. Trzymajcie się i cześć!